W minionym 2022 roku starostwo brodnickie zrealizowało wszystkie zaplanowane inwestycje drogowe podnoszące bezpieczeństwo i jakość nawierzchni jezdni oraz budując nowe ścieżki pieszo-rowerowe. Powiat inwestował także w poprawę bazy rekreacyjno-edukacyjnej szkół.
A były to między innymi duże zadania, na przykład przebudowa, gruntowna przebudowa wraz z wyprowadzeniem ruchu pieszo-rowerowego poza miasto, chodzi o ulicę Olsztyńską. Udało się wreszcie dokończyć inwestycje na drodze Konojady-Mileszewy, zamknąć ten temat. Do takich szczególnie dużych zadań dołączyło też wykonanie zaplecza sportowo-rekreacyjnego, ale też i modernizacji budynku zespołu szkół specjalnych. Do sukcesów powiatu też należy dodać jedną rzecz, wykonać mapę cyfrową, numeryczną. Jak to jest ważne dla inwestorów, no to wiedzą oni sami. Można powiedzieć, że tą benedyktyńską pracą kilku ostatnich lat dokonaliśmy tego dzieła. Zastaliśmy powiat papierowy, zostawiamy go w pełni cyfrowym.
W bieżącym roku natomiast wykonane zostaną inwestycje, na które powiat ma zagwarantowane dofinansowanie zewnętrzne. Złożono także wniosek o sfinansowanie przez wojewodę ze środków kryzysowych przebudowy drogi w Zaborowie zniszczonej przez nawałnicę.
Z dużych inwestycji, bardzo dużych inwestycji, to dwuletnia inwestycja dotycząca gruntownej przebudowy drogi, pierwszego etapu przebudowy drogi Brzozie Głęboczek i Rokietnica Janowo. To zadanie na ponad 19 milionów, gdzie w tym roku mamy zamiar wykonać pracę na około 13 milionów złotych.